Występ w Tarnowie był dla Alberta Odzimkowskiego pierwszym sprawdzianem formy w tym roku. Po raz ostatni popularny Złoty wchodził do oktagonu w listopadzie 2022 roku na gali KSW 88 w Radomskim Centrum Sportu. Wówczas pokonał przez nokaut w drugiej rundzie Brazylijczyka Jorge Luisa Bueno Jr., a teraz chciał kontynuować zwycięską serię. Rywalem Odzimkowskiego w Tarnowie był doświadczony Czech Dawid Hoszek, dla którego był to trzeci występ w organizacji KSW. Sobotnia walka od początku przebiegała pod dyktando Alberta Odzimkowskiego. Złoty trzymał dystans niskimi kopnięciami, co mocno utrudniało rywalowi zadanie. W pewnym momencie Polak uniknął ataku Czecha i sprowadził walkę do parteru. W tej płaszczyźnie Odzimkowski w pełni kontrolował sytuację i zasypywał Hoszka ciosami młotkowymi. Po kilkunastu uderzeniach bez odpowiedzi sędzia przerwał pojedynek. Walka zakończyła się po 4 minutach i 12 sekundach pierwszej rundy. Dla Alberta Odzimkowskiego było to 15. w karierze zwycięstwo w zawodowym MMA, a trzecie w federacji KSW. Polak pozostaje niepokonany od listopada 2022 roku.